Bo zaraz możemy przesłuchać Jericha, możemy przesłuchać, no. Nie no, słuchałem, słuchałem, wiadomo, że słuchałem. Wiadomo, że słuchałem. No, słuchałem raz, tak o osiemnastej. No nie poczekałem, no nie poczekałem się, dowiedziałem, że... że wleciało, to... to, to kliknął, że tak powiem, nie? Jorzech kliknął. W reakcja jak Multas, ale ja nie mówię, stary, nigdy, że ja czegoś nie słyszałem, albo nie widziałem, jak to widziałem, albo słyszałem. No, możemy, możemy tego posłuchać. Wiecie, problem, problem jest taki... Problem jest taki ogólnie, nie? że ludzie nie będą jakby sympatyzować jakoś mocno z, z tego typu treściami. Dlatego, że rap to jest muzyka generyczna już. To już jest dla takich kurwa wszystkich. Już tego nie słuchają ludzie, którzy rzeczywiście. Znaczy, no, nie, mm, Czym jest rap w sumie? To też jest dobre pytanie, nie? Czym się stał? W sumie wszystkimi niczym. Bo obecnie niedaleko pada hip hop, pop, disco polo. Od popu roku. Z racji tego, że w tym kraju na co dzień się słucha. Wystawię ci mandacik za przekroczenie piękności. To jak ja mam słuchać opinii w większości? Bo też troszeczkę parę razy bo to mówię. No tak, no ale... No nie wiem o co chodzi. Już nikt nie chce słuchać, że w życiu jest źle jebać policję? Myślę, że już nikt takich treści nie wyrzuca. To wyrzuca obecnie takie treści? Intruz i bonus RPK? Hmm. Chyba też, nie? O to, że są rozczarowani tym, że już słyszałeś tę nutę? Ja jestem prostym człowiekiem. Jak coś słyszałem przed streamem, to mówię Wam, że słyszałem przed streamem. Jak coś nie słyszałem przed streamem albo nie oglądałem, to nie oglądałem. Zazwyczaj filmików nie oglądam przed streamem, bo mi się nie chce. Nutę trzyminutową przesłucham w samochodzie czy, czy wiesz. Znaczy, możemy, tak jak mówię, ja, ja to słyszałem ze dwa razy, nie? Znaczy słyszałem raz całe i raz, i raz bez intra i bez outra, bo tu jakiś Jakiś dziwny zabieg został. Yy... Jakiś dziwny zabieg został zastosowany w tej numerze, że tu jest zarówno intro i outro. Więc no. Ale to. Na... Posłuchajmy najpierw intro i wam powiem co o nim sądzę, nie? Odbijaj syn' zaraz przeprosisz i znikniesz. znikniesz, Albo miłość albo bis. Ups. dla ciebie to tylko biznes, biznes. BEDS życia cyk zrobiłeś to znowu jak Britney. Zrobiłeś to znowu jak Britney. zrobiłeś to znowu jak Britney. Odbijaj syn, zaraz przeprosisz i znikniesz, nikt Albo miłość albo bis. Ups. dla ciebie to tylko biznes, biznes. życia cyk Zrobiłeś to znowu jak Britney. Zrobiłeś to znowu jak Britney. Ty zrobiłeś to znowu jak Britney. Zapamiętam każdego, kto kłamał na mój temat. Udostępniał diz na mnie, Ubliżał mi i moim przyjaciołom i każdego, kto się odwrócił jak była okazja ze mną pojechać, bo wydawało się, że jestem na przegranej pozycji sam pierdoli. Dobra, no i jakby i, i to było intro i ja myślę, i zresztą to jest uwaga, którą. To jest to jest uwaga, którą się na naszej takiej wewnętrznej, pompatymowej grupie yy, podzieliła jedna osoba. Nie wiem, nie pamiętam już czy to Grzesiu był, czy no bo oni tam o tym rozmawiali, ja na to tylko zwróciłem uwagę, o czym oni tam piszą Tak przeczytałem na szybko jakby Ripa totalnie się nadaje do tego typu muzyki, nie? jakby tak jak, tak jak tekściarsko, rozpinkowo, punchline'owo to on słynie jakby z tego no ale na pewno nie słyszy, nie, nie słynie z tego, że ma jakiś, wiesz że ma jakieś wszechstronne flow i Jakieś niesamowite, niesamowite możliwości wokalne. Więc eee, takie coś nie pasuje po prostu, nie? Więc no, za chwilę teraz się zacznie beat. Jakby konwencja spot, spoko. Hit me, Betty, one more time, nie? Jakby nie trzeba być wirtuozem, kurwa inteligencji, żeby, żeby, żeby wiedzieć, że to o Britney Spears chodzi, tak? Oj, nie jedna osoba waliła konia do tego teledysku. I tutaj, i tutaj, jakby wiemy o co chodzi. Więc jakby spoko, nie jakby moim zdaniem jakby nie było tego intra i te outro. Tak będzie outro, to powiem outro. Tak, nie, nie, Eripa się nie daje w ogóle do, śpiew do śpiewanych refrenów. To jakby to, to nie jest jego bajka, nie? Ale sam do dojebany jest, nie? Baluga, runda druga, będą w szoku Ci co uwierzyli w te twoje bajki z doliny smoków Teraz chwalisz się, że mnie najebałeś, nie wierzę Czyli jak przepraszałeś, to nie mówiłeś szczerze Słuchaj no mnie kurwa, panie putony Montana Przeprosiny nieprzyjęte, będziesz kurwiony do rana Moja ekipa była 500 mil z kubaku I to nie jest udawany dystans jak na twoim braku Połowy twoich wersów trochę nie zrozumiałem Ups. Tak jak twoi fani połowy moich Czemu ze sterczącą pałą na mnie pisałeś, Czy to jakiś czeka? Z homo podprogowy Zrobili Wiktory labiusz jak po exit polu Ale pociąg jedzie dalej, a nie zeszli z toru W odgrywaniu scenek macie skilla Każdy z was wygląda jak cosplay pedofila Na zdjęciach z kolegami wyglądasz jak fajny wujek Taki wujek, co dotyka dzieci chujem Aktywistą jesteś średnim, co się spinasz Nie lubisz ruchu, a na myśl o marszu żygasz Major Staśko, nie jesteś ode mnie lepszy Ageism boli tak samo jak fat shaming Zrzucisz wagę, stracę argument, czekam na vlogi Jak zwijasz matę z podłogi, ty misiu jogi Ja to w sumie się nie czuję, jakbym tu w ogóle walczył Ta posłuszna kurwa na komendę rapuje i tańczy Co ty, Joey Egzotyk po roku byt koszczy Polski post, malon, co zapomniał pościć? Ty jak spełnisz to marzenie z Brookback Mountain Ty bało, to co następne? Transatlantykiem z Rafalano? Teraz tak jedne, że na zawał za ty zejdzie Twoje najlepsze pan Cześć, to cytaty ze mnie! Nie no, co ty, ten twój numer, to jest hardcore. Każdą krzywkę byś tam wiebał, to by żarło. Jesteś kurwę muzykalny, tak jak Janko, i też umrzesz, jak on bo ci się zakradło. Ja to robię taki biznes, że przesada Na TikToku dzieci się będą wysadzać. Bo to łatwo palne, jak nitrogliceryna. A pieniądze tutaj, to w wryma. Grasz przed Fifteen, podobieństw widzę parę On też nagrał seks, tej bale zapłacił karę Chyba, że też płaciłeś, to powiedz tu sponsorom Ile trzeba, żeby spierdolić prokuratorom? To jest biwa, nie stand-up w Jastarki. Tego nie przejeżdżaję tyle mięsa na kartki Masz nazwisko tej aktorki, leci leb na usta O okrutny losie, kurwa, nie ta trzustka Kłamca jak Jim ale Betty śmiesznie gra Tytuł jego autobiografia, ja, Borys i ja Tam nie było partyzanta Druga zwrotka Miałem Cię odczuć Uważaj, nic Mówił, że trąb nie miał czasu, znowu kłamie Sam się proponował na story na Instagramie Ale ty sam pisałeś, to no kurwa niesamowite Żeby raper się chwalił, że sam napisał, to jest Rozumiem, -er. Ja rozumiem, ty twoich fanów nie kupię, jestem chujem Jedni mają mnie w uszach, drudzy w grupie, gratuluję Edukacji, bo suko widzę, żebyś stał koledze jajca zamiast podać surowice A co do pracy, to co wy tacy kozacy Rzeszedzicie sobie z etatu i ludzi pracy W życiu pewnie dnia nie przepracowała, ta pizda tak samo jak nie przeprac Pracowała traumy z dzieciństwa Podałem rękę Boryskowi, żeby przestał płakać Ale jebany bedoes nie chce wyjść z chłopaka Który bedi się dziś wylosuje? Przyjazny czy wściekły? Chory czy zdrowy? Przytulaśny czy wstrętny? Nie wiadomo, nawet weste się równe kurcy Bo Ben maszyny losującej nigdy nie jest pusty Na każdy twój wers od dawna odpowiedź mam Dawaj. Hit me baby one more time a, i teraz outro. Chciałbyś, żeby to był No i teraz, i teraz będzie outro. Koniec jeszcze chwila. Parę tematów z kozetki terapeuty. To urocze, że mnie do niego wysyłasz, ale chyba powinieneś tam stanąć w kolejce pierwszy. Wiem, że ty chcesz tutaj tylko akceptacji, ale sposób w jaki o nią zabiegasz jest obrzydliwy. Od manipulacji do manipulacji. Byleby się od ciebie nie odwrócili, ale i tak się odwrócą i to to cię tak przeraża. Bądź sobą to dla ciebie jest najgorsza rada. Twoje samo uwielbienie ci przesłania rzeczywistość. Chwila ciszy na socialach i cię nosi, z groźbami, że zapamiętasz wrogów trochę słabo wyszło. Do kogo teraz zadzwonisz, by przeprosić? Na wiarze akceptacji to chyba najwyższy czas, żebyś zaakceptował, że jesteś słaby. Jedynym celem wszystkiego, co robisz, tu jest hajs. Udajesz, że jesteś dobry, chcesz być znany. Dla mnie to zawsze tylko rap, dla ciebie to już tylko rap, bo byłbyś nikim bez tych farmazonów. Musiałeś się wymyślić, bo prawdziwy ty to nigdy tak nie zaimponowałby tu nikomu. A jak przestanie ci iść, zostaniesz sam, no i co zrobisz? Moi ludzie za mną staną tu na bank. Za tobą staną ludzie, co chcą przy tobie zarobić. Ja mam prawdziwych przyjaciół, a nie gang. Ty mi mówisz o miłości, to jest śmieszne. Kochasz siebie, to nie czyni cię ekspertem. Mam cudowną żonę, dom i psa, i pracę, która czasem wkurwia i nigdy na koniec dnia tu nie muszę unikać lustra. Więc wszystko, co mi nawiniesz, po mnie spływa. Bo mam zajebiste życie, to nie flex. Też bym ci takiego życzył, ale wybacz. Jesteś fatalnym człowiekiem, no to cierp. No, polski post maląco zapomniał pościć. Eee, mi się ta konwencja nie podoba nie, ale... <laughs> ale chuj wtedy to, to PDS, a nie? <laughs> prawda, prawda też jest taka, znaczy mi się pierwszy dźwięk bardziej podobał, ale <grywa> prawda też jest taka i gdzieś to przeczytałem na jakimś, nie wiem czy tutaj pod tym numerem, czy gdzieś na Twitterze. Albo zresztą, kuść to, nie <grywa> to mi się męczy. Tańczy czy lepszy od pds i czy ten drugi lepszy od pierwszego rip -a. Wiesz co, kurwa, różnica pomiędzy tymi nutami RIP-a a, a nutą PDSa przede wszystkim jest taka, że... Y że BDS w sumie jak zawsze nagrywa generyczne gówno, raz z tego przesłuchasz i już w sumie wiesz, tam niczego się nie doszukasz, jak się bardziej zastanowisz, bo jest to kurwa proste. Jest to kurwa proste jak sypać cukier do herbaty, a jak posłuchasz Eripe i się za bardzo nie skupisz, to musisz jeszcze za dwa razy tego przesłuchać, żeby się niektórych smaczków doszukać, ale prawda jest taka, że no pierwszy był imo lepszy od od tego drugiego, nie? Dzi dziwi mnie tylko to, że jakby, czy dziwi mnie? Mnie to nie dziwi, bo ja wiem od kogo wy są. Że w momencie, kiedy ja słucham, ja słucham Disu Eripe, albo słucham Disu BDS-a, czy już w sumie drugiego Eripe, jednego BDS-a i patrzę na czat. I widzę, co ludzie piszą i potem sobie klikam w tych ludzi, bo ich nie kojarzę z ników. Ja paradoksalnie mam bardzo dobrą pamięć fotograficzną, więc jak ktoś, się prze... jak ktoś się jakby pojawia na tym czacie, to ja mniej więcej kojarzę jego strukturę ników. I za każdym razem, jak, jak ktoś pisze takie skrajne, takie skrajne komentarze w kierunku Ripe, klikam, klikam w jego Nick, kurwa, to jest jego pierwsza wiadomość na czacie. To z jednej strony mi trochę humor poprawia, że, że przychodzicie tu pierwszy raz zaufać opinii eksperta. Bardzo miłe. Ten jest technicznie jest 100 razy lepszy niż pierwszy: złożyć tyle rymów i zachować sens wersu, to jest skill. No ale taka konwencja i o taka o. Wiesz co, no, mi się konwencja też, też nie podoba. Jakby rozumiem, co autor miał na myśli. Wyjść trochę z, taki, z takiej schematyczności, w której się obracał. Tylko nie wiem, czy ta schematyczność nie jest paradoksalnie jego jedną z silniejszych stron. Mnie się ogólnie ta środkowa część podoba. Ale to i tak nie ma znaczenia, bo młody Borek rządzi na TikToku, więc... Więc mulciary stary zakrzyczą ten... Zakrzyczą ludzi, którym się krzyczeć nie chce. Gdyby ten diss miał flow i melodyjność betesa, to byłby 10 na 10? O czym ty Suzy piszesz? Co ty piszesz? Co ty piszesz? Tak u też BDSiara nie ogarnia rapa się uważa za eksperta. Białasa sucha z 2K13, wielki ekspert Panczy, No ale wiesz to, jakby. Musimy też zrozumieć, że nie każdy, że nie każdy do wszystkiego się nadaje, nie? Pomimo, że wygląda na to, żeby chciał. Tekst to wujkach, jak wziął z tego czatu? Słuchaj, ale na Facebooku te Rippa ma przewagę, co ty, gumacz, piszesz? Miałeś gość, który każdą notę recytuje, ani śpiewa, nie rozwija hype'u na niego? Nie no, to już też przesadzasz, nie? I tak, na koniec dnia mam takie podejście, że jakby ja nagrał kawałek, w którym by powiedział, że pedo to populistyczna kurwa, i w sumie zakończyłby track i trwałby te parę sekund, co by mu zajęło to wypowiedzenie, to i tak miałby rację, nie? Bo to stricte nie chodzi, bo to stricte nie chodzi w tym bifie o to, kto jaką muzykę robi, bo, bo to jest jakby pojęcie względne. Ale to, że BDS jest kiepskim człowiekiem, to jest, to jest kurwa ewidentne, no ja, ja w ogóle nie, nie rozumiem, jak można się z kimś takim identyfikować, nie? No ale dobra, no jak ktoś chce, to niech, to niech, to niech chce. Ja nie mówię, że tego nie można posłuchać, kurwa, ale... Ale, zero-jedynkowo stawiać za takim gościem, który za każdym razem, jak może zachowuje się niespójnie, robi główny jest hipokrytą. Myślę, że może a kapela zapierdolić Titanika, i to nic nie zmieni, jakby. Jakby dobrze odśpiewany Titanik, nic nie zmieni. Ja duś Lubię go posłuchać, ale nie umiem zrozumieć, co Roxy w nim widzi. Ja nie wiem, kto to jest Roxy. A, jego dziewczyna, tak? Że Roxana. Te ja nie wiem, stary, nawet nie wiem, jak ta dziewczyna wygląda. Tylko kojarzę, że w Sighthow coś tam nagrywał, że coś tam ma dupę jak Rihanna, coś tam. Jest jakaś super, a każda z nich to Roxana. Jakby że atutował, jakby wszystkie plusy swoich partnerek, ale każda ta partnerka, jakby to jest jedna osoba. To jakby całkiem spoko było nawinięte. Ale co. Czym się ta jego dziewczyna zajmuje i tak dalej. Ja wiem, że za coś napisze, że to jest była Kłebo, i bo pisaliście już to 450 razy. I że Kłebo o niej tam Candy czy Bogini nagrał, czy nawet jedno i drugie. Jakby luz. Nie wiem, nie interesuje mnie jego dziewczyna. Niech sobie żyje, dużo zdrowia. Ona w managementcie labelu 2115 robi. Super! Niech się to chyba dobrze robi, bo to chyba osiągają jakieś sukcesy sprzedażowe. To modelka z tego co insta w opisie? Już narzeczona, ok. W końcu modelka czy menadżerka? Proxy B to S. I don't chase I attract. model agency, division model. Heart 2115 label. No, ma taki art vibe. Owen Owens, tempo flow czym jest? To nie tylko od Knopu ale również wystawy. Ona ma taką, tw taką twarz do zdjęć starych. Fajnie się rozwija, nie? Ja nie wiem czy my schodzimy na temat jakieś jakiej, dupy w momencie, kiedy rozmawiamy o muzyce. Stara, czy, kurwa, co wy piszecie na tym czacie? Ej, ej, ej. Simi, nie pisz takich rzeczy, chłopie, kurwa, ty się zastanów. Kurwa, Kretyniaku, jebany, co ty piszesz w ogóle? Coś ty napisał w ogóle. Nie no, kurwa, mordzia. Nie pisz takich rzeczy, no nie wyzywaj cudzych kobiet tutaj, no. Tym bardziej, że my tej kobiety nie znamy. W komentarzach piszą, że na konto na... Bzyga... Co ty kurwa pisz... Ale... Stary! No, widzicie, i, i, zachowujecie się jakby... Dwie fanbazy się nie, nie w porządku zachowują. Jedna fanbaza, nieważne co BDS wygra, nagra, co RIPE nagra, to będzie grzechy, ja BDS lepszy, jakby whatever, zamknięta głowa. A drodzy, nieważne co BDS nagra i RIPE nagra, że lepszy, a jego dziewczyna to w ogóle jest, Czekaj, to ty napisał? No napisał brzydko, nie? A co ci wpadło na pomysł, że kogoś od eskortki kurwa, dającej dupy. Oligarchą w Londynie, co, co to jest kurwa za, co za tekst stary? Zastanów się, kurwa, puknij się w łeb. Nie rób tak więcej. Co to jest w ogóle za strona bzykamy.pl? No kurwa, nie ma nawet takiej. Nie ma takiej strony, no kurwa. Pokój chuj... Po chuj wypiszecie jakieś głupoty, kurwa, że ktoś ma profil na bzykamy.pl, jak nie ma takiej strony w ogóle? Jesteście chorzy na głowę? Nie no, panowie. Ta, to jest takie jebanie matki na frytkownicy we Władysławowie, vibe. No. dla pszczelarzy taka jest. Stary, napisał to pan Klejk, czego ty oczekiwałeś? No w sumie ta, jak napisał to pan Klejk, to ten... No sumarycznie no, jakby dobrze, że coś się dzieje, e, niech się dzieje, na koniec dnia tym rynkiem ani nie rządzi prawda, ani nie rządzą fakty, rządzą sympatie, prywatne animozje i podatność ludzi na wiarę w jednostki. Rozumiem, że skoro nie trafisz w BDS-a, on się przyjaźni z Multi, to jeszcze będziesz u multwego na turniejach itp. Nie wiem, co ma piernik do wiatraka i nie wiem, dlaczego pisać nie potrafisz. Pozamieniałem znaczy, te słowa, w których się pomyliłeś. Nie wiem, stary. To jest whatever. Co to jest kurwa cichodaje.pl? Ej kurwa, jest taka strona! Co to kurwa jest? Na boga! No dobra, to jest jakiś ten. To są jakieś... Ta, to jakieś kurwa jest. Jakiś skam. No, czekajcie, może to wypierdolić w ogóle stąd. To... Dziwnie będzie, jak pisze C w przeglądarkę, kurwa i mi wyskoczy, że odwiedzałem cichodaj.pl, nie? Pierdoliłem to z historii, kurwa, żebym. <grym> Żeby się potem kurwa w FBI nie musiał tłumaczyć. Dobra, no nie wzywajcie cudzych dziewczyn starych, których nawet nie znamy. Więc, jakby nie ma, to nie róbmy tak. Hey, Shiri, I'm